O, w końcu przyszło moje zamówienie. A, a co zamówiłaś? Taki gorset z push-upem. Czemu, Diana? Dziewczyny, no bo mam dość, no tego. Dziewczyny, jakie mam szczęście, że nie mam takich problemów. Oj, Nat, nie popisuj się. Dziewczyny, nie popisuję się, po prostu mówię prawdę. Wiemy. Zastanawiam się, co jeszcze zamówić.
Halo dziewczyny, ja tu jestem, a wy gadacie o takich rzeczach.
Maskotko, jesteś naszym przyjacielem, nie wstydzimy się niczego przy tobie. O, dziewczyny, co jeszcze zamówić? Patrzcie, majtki z push-upem. Nam też zamów! Nie ma problemu.
Dziewczyny, uwierzcie mi, jesteście piękne, nie potrzebujecie push-upów. Dziewczyny, idzie trenerka Ebi.
Wygrana! Króliczki są super! Króliczki są najlepsze! Króliczki wygrywają! Świetnie sobie radzicie, nawet bez trenera. Cześć, trenerko Ebi! A my już skończyłyśmy. Tak, zaczęłyśmy aż godzinę temu. Tak, tak.
Przegapiłem coś godzinę temu?
Tak, maskotko. Dobrze, dziewczyny, ale kolejna godzina treningu wam nie zaszkodzi. Trenujcie. Wygrana! Króliczki są super! Króliczki są najlepsze! Króliczki wygrywają! Halo? Przyszedł mój biustonosz z push-upem? A można go dostarczyć kurierem? Wygrana! Dziewczyny, słyszałyście? Trenerka Ebi nosi biustonosze z push-upem. <laughs> Wygrana! Króliczki są super! Króliczki są najlepsze! Króliczki wygrywają! O co chodzi? Słyszałyście moją rozmowę? Nie! Jak trenerka Ebi rozmawia, zatykajcie uszy. Zatykajcie uszy. Dobra, dziewczyny, trenujmy dalej. Wygrana! Króliczki są super! Króliczki są najlepsze! Króliczki wygrywają! Halo, dzień dobry. Czy możecie dostarczyć pościel i ręczniki? Zamówiliśmy je dawno temu. Nastolatki będą spać na gołych materacach, rozumiecie? Julia, browasty, wasze frytki już się robią. Pizza, a można trochę szybciej? Julia, nie panikuj, olej się nagrzewa. Nie interesuje mnie to. Browasty, a jeżeli powiększę usta, to będę ci się podobać?
Masz piękne usta, nie rób z nimi nic.
Jak dzisiaj nie będzie pościeli i ręczników, rezygnujemy z zamówienia i nie dostaniecie ani grosza. To wszystko. Do widzenia.
Hejka, co dla was?
Jak chcecie frytki, to musicie poczekać przynajmniej dwadzieścia minut.
Nie przyszliśmy po frytki. Dwa razy makaron z truflami i sałatki. Dwie lemoniady mango marakuja. Fajne zamówienie, zaraz będzie gotowe.
Lubię, gdy faceci robią takie fajne zamówienia.
Myślę, że musimy dzisiaj iść do kina, jest super fajny film. Ale z ciebie kumpel, nikt ze mną jeszcze nie gadał jak ty.
Laila, jeżeli dzisiaj nie dostaniemy pościeli, to będziemy spać w twoim pokoju. Śpimy na gołych materacach. To nie moja wina, dziewczyny. Zapytajcie tych, którzy robili liny z tych prześcieradeł i wychodzili nocą przez okno.
Wyjdź, kochanie.
Kev, a co, a co oni powiedzą?
Niech tylko spróbują coś powiedzieć.
My nocą nie wyłaziłyśmy przez okno. Śpimy w nocy, jesteśmy normalne.
Zobaczcie na dziewczynę Keva.
Oh my god, ona jest taka sobie, nic specjalnego. O, jaka żenada, kogo on sobie znalazł? Kev, nie rozumiem, czemu w wiejskim domu są obcy ludzie?
Hej, to twoja nowa dziewczyna? Fajna.
Widzisz, Kev, oni już krzyczą.
Ona nie jest obca, tylko jest moją dziewczyną, to Zalina. Na co masz ochotę?
Lody owocowe.
Oj, lody owocowe.
Proszę, został ostatni dla twojej dziewczyny Zaliny.
Proszę, to dla ciebie.
Kev, chodźmy stąd, nie czuję się tu komfortowo.
Nie, usiądźmy.
Co z nią jest? Nie mów tak, każdy ma inny gust.
Co się tak na mnie gapicie?
Rozumiem, że jest piękna, ale zajmijcie się swoimi sprawami. Jedz, Zalina, nie przejmuj się.
Kev, ci ludzie nie są fajni.
Masz rację, nie są za fajni.
Halo, nauczycielu Mike? Na terenie wiejskiego domu są obcy ludzie. Jak to kto? Kev przyprowadził swoją dziewczynę. Tak, chodź do przyczepy i zobacz.
Gigi, może wyjedziemy?
Nie, Patryk, to będzie podejrzane. Zostajemy. Dziewczyny, chodźmy, póki trenerka Ebi rozmawia przez telefon. Oh my god, czy to Zalina i Kev? Jestem w szoku, przywiózł ją tutaj i nawet się nie wstydzi. Musimy wszystko powiedzieć Zakowi. Dziewczyny, gdzie idziecie? Nie pozwoliłam wam pójść, Diana! Nie, no nie, czego ona ode mnie chce? Jesteście przyjaciółkami. Nigdy w życiu nie zaprzyjaźniłabym się z nią tak naprawdę. Tak, tak trenerko Ebi? Dziewczyny, tak szybko uciekłyście. Diana, mam dwa bilety na horror. Chcę, żeby moja przyjaciółka poszła dziś ze mną do kina. Diana? O, trenerko Ebi, bardzo lubię chodzić do kina. Na pewno bym z tobą poszła, ale nie lubię horrorów, bo się bardzo boję. O nie, Diana, to moja wina. Nie wiedziałam, jakie filmy lubisz. Ale to nic, zmienię bilety i obejrzymy inny film. Dobra, do zobaczenia, papa. Pa. Do zobaczenia. A niech to ona mnie tak denerwuje.
Nie no, na serio, jak można się z nią przyjaźnić?
Ona udaje tą przyjaźń, musi się czegoś dowiedzieć. Dobra, dziewczyny, dokąd idziemy? Do Zipa, Zaka i Zakata? Aha. Dobra, chodźmy, maskotko, idziesz z nami?
Nie, zadzwonię do babci.
Do zobaczenia, maskotko.
Stójcie, chłopaki.
Dzień dobry, nauczyciel Mike. Idziemy na trening. Jesteśmy spóźnieni.
Trening może poczekać. Gdzie są prześcieradła z materaca? Kto wychodził w nocy z wiejskiego domku?
Wujku Mike, na pewno nie my.
W nocy śpimy, nic nie słyszymy. Męczymy się na treningach, nie będziemy się przecież spinać na prześcieradłach.
Kłamiecie, chłopaki, kłamiecie.
Nie, nauczycielu Mike'u.
Nie, nauczycielu Majku.
Nie kłamiemy.
Nie? W porządku, to chodźcie do mojego biura, pokażę wam, co mam na kamerze, co?
No dobrze, panie Mike, powiemy wszystko.
No dobra, to mówcie, gdzie się spinaliście?
No dobrze, proszę pana. Chłopaki i tak musimy powiedzieć, złapał nas. Chcieliśmy walczyć z sąsiadami.
Tak, czy liderki w nocy śpią i nic nie słyszą.
Zrobiliśmy czyniny i zeszliśmy na dół.
I co, walczyliście z nimi?
Nie.
Nie. Doszliśmy do domku i się wystraszyliśmy. Nietoperzy.
Było ich tam naprawdę dużo.
Ale z was głuptaki.
Wiemy, proszę pana, wiemy.
Wiemy, proszę pana, wiemy.
I co ja mam powiedzieć Laili? Ona na mnie krzyczy o pościel.
Proszę pana, no ma pan no. Dużo lepszy kontakt z nią.
Wujku Mike, my musimy iść na trening.
Dobra, idźcie.
Do widzenia.
Małe bałwany. Pusto.
Tutaj też. Nic tutaj nie ma. Mogła przynajmniej zostawić jeden liścik. Gdzie mamy jej teraz szukać?
Podzwońmy po koleżankach.
Ona od dawna z nimi nie rozmawiała. Nic nie zostawiła, nawet jednej kartki, nic a nic. Gdzie nasza siostra, gdzie Zalina, gdzie ona się mogła schować? No i co? Co teraz zrobimy?
Może jest futbolistą.
Nie, wczoraj nam obiecała, że odwoła wszystkie spotkania z tym futbolistą. To nie to. Ty też wiele obiecujesz, a potem nie dotrzymujesz słowa. Zup, przymknij się, w ogóle nie martwisz się o siostrę, musimy ją znaleźć.
Dobrze, że się z nią nie spotykam, same z nią problemy.
Zalina nie jest problemem, to futbolista nim jest, a wczoraj pozwoliliście mu odejść. Uspokój się, ona się z nim nie spotkała. Musimy ją jakoś znaleźć.
Chłopaki, cześć! Tak bardzo tęskniłyśmy!
Halo, halo, to nie czas na uściski.
Co się stało?
Mamy problem, Zalina zniknęła.
Co to oznacza? Kiedy?
Nie wiemy, wróciliśmy do domu, a jej nie było.
Ale my widziałyśmy Zalinę. Tak, jest z futbolistą Kevem w kawiarni.
Co? A nie mówiłem, to problem z futbolistą. Gdzie oni są?
O, mogłyśmy wam nie mówić. Zostawcie Zalinę w spokoju. Zip, pozwól im się umawiać. Moim zdaniem Zalina i Kev są bardzo miłą parą. Taką pulchną.
Aha, czyli chcecie, żeby ten grubasek złamał jej serce, tak?
Chłopaki, jest nam smutno. Nie widziałyśmy was od dwóch dni. Przyszłyśmy do was, a wy rozmawiacie o Zalinie i Kewie. Hmm.
Nie, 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 mnie w ogóle nie interesuje Zalina.
Nie, Diana, umawialiśmy się, że będziemy się trzymać razem i obiecałem rodzicom, że będę ją bronił. Razem!
Razem!
Chłopaki, idziemy.
Zakaz?
Super.
Rany, muszę iść.
Dobra, idź. Oni tak kochają swoją siostrę, że nawet zostawili nas same. Dobra, dziewczyny, nic tu po nas. Wracajmy do wiejskiego domu. Chodźmy. Żaby są najfajniejsze, żaby niezwyciężone, żaby najlepsze na całym świecie. Kochani, poproszę o uwagę.
Teraz będzie poważnie.
Patryk, pobierzemy się, a ty kupisz dom niedaleko morza.
Tak, Gigi.
Ktoś nas nie słucha.
I nie widzi. Halo? A wy co, nie słyszycie? Trochę uwagi.
Dzień dobry, proszę pana.
Cześć, Laila. I tak, jak wiecie, ktoś wychodzi nocą przez okno, a nauczyciel Mike wie, kto to.
Laila, nie wiem. Jakbym wiedział, to od razu bym ci powiedział.
To jutro zadzwonimy do waszych rodziców, a oni wam wyjaśnią, że nie wolno wychodzić nocą przez okna z wiejskiego domu. Jasne? Do moich nie musicie dzwonić, ja w nocy mocno śpię.
To prawda, bardzo głośno chrapie.
Ajs, jak ty to słyszysz przez ścianę?
Bardzo głośno chrapiesz.
To jak, sami zadzwonicie do swoich rodziców? Czy mamy ich zaprosić z panem Majkiem?
Wejdź, Zalina, pokażę ci mój czarny pokój. Super tam jest.
Cześć wszystkim. A mi się wydaje, że zakochani wychodzą przez okna, a Kev wydaje się być zakochany w tej piękności. <laughs>
Laila, powiedz to.
Kev, jeszcze raz! Obcy tu nie mają wstępu!
To ja jeszcze raz powtarzam, to moja dziewczyna Zalina, nie obca.
Jeśli ona zostanie w domu, to ja nie będę spał, boję się. Ja też się czuję nieswojo. A co powiecie na to, żeby sprawdzić, kto to był na monitoringu?
No właśnie, nauczycielu Mike, w twoim biurze znajduje się monitoring.
Tak, Laila, myślisz, że nie sprawdziłem wcześniej? Nie ma tych filmów.
Słyszeliście, filmy zniknęły, więc jutro dzwonimy do waszych rodziców. Okej, jutro będą tu rodzice.
Okej.
Okej.
Okej, na pewno moja babcia tu będzie. A jak rodzice są za granicą?
To wujek, ciocia, ktokolwiek, ale ktoś musi przyjechać.
Zalina, to jest mój pokój.
Jaki piękny.
Taki piękny jak ty. Będziesz mnie odwiedzać codziennie?
Pewnie, Kev, będę do ciebie przychodzić. A ty do mnie? A teraz wszyscy opuśćcie salon, do mycia i do łóżek.
Słyszeliście Lailę natychmiast.
Czuję się jak dziecko w przedszkolu.
Gdzie jest Kev futbolista? Porwał naszą siostrę.
Nie no, co to ma być? Nauczycielu Mike, potrzebujemy bezpieczeństwa.
Bu!
Gdzie futbolista i Zalina?
Tam. Nauczycielu Mike, teraz Kev będzie się dobrze bawił.
Czemu jeszcze siedzicie? Do spania.
Nauczycielu Mike, potrzebujemy bezpieczeństwa. Musimy zamykać drzwi. Zawsze.
Tak, zgadzam się z tobą.
Zalina, co to ma być?
Same problemy z tobą. Przyszła dziewczyna, musimy ciebie szukać.
Wyjdźcie z mojego pokoju.
Nie musieliście mnie szukać. Wszystko jest dobrze.
Uspokój się, futbolisto. Zalina, chodźmy do domu.
Nie idę. Kev mnie później odprowadzi.
Słyszeliście, odprowadzę ją.
Zalina, my się o ciebie martwimy. Zalina, proszę, chodźmy do domu. Kev, możesz się spotkać z Zaliną w ciągu dnia, ale teraz jest już za późno.
Mam wstać?
Dobra, Kev, idę do domu. Do zobaczenia jutro. Pa, pa.
Dobra, papa, ale z was bracia.
Jesteśmy prawdziwymi braćmi, bronimy naszej siostry.
Zalinko, do zobaczenia jutro.
Dziewczyny, szczerze mówiąc, trochę jestem zła na chłopaków. Rozumiecie, Zalina jest już dorosła. Czemu tak bardzo się o nią martwią? Tak, nawet Zakat za nią biegał. Gdzie ta Zalina? Dobra, dziewczyny, nie denerwujmy się. Jutro pójdziemy do domu chłopaków. Mam nadzieję, że znaleźli Zalinę i wszystko jest okej. Tak, dziewczyny, musimy jutro z nimi wyjść i być ładnie ubrane. Najważniejsze, żeby wyjść wcześniej, żeby trenerka Ebi nie kazała nam trenować. Dobrze, jeżeli chcemy jutro wyglądać niesamowicie, musimy iść wcześniej spać. Kto pierwszy pod prysznic? Ja, ja pierwsza, ja pierwsza. Ja jestem pierwsza, bo już wzięłam piżamę. Dobry wieczór, dziewczyny, chłopaki, wejdźcie. Dobry wieczór, trenerko Ebi. Szykujemy się do snu. Idziemy pod prysznic. I co tu robią koszykarze? To dziewczęcy pokój. Nat, w czym problem? Przyszłam do mojej przyjaciółki Diany. Diana, możesz mi pogratulować, spotykam się ze Smilem. He, co? A niech to. Diana, nie cieszysz się ze szczęścia swojej przyjaciółki? Żyjcie długo i szczęśliwie. Smile, bardzo się cieszę. Nie rozumiem, co jest z nią nie tak.
Diana chyba nie jest zadowolona, że się spotykacie.
Rany, Ebi, Smile nie chce się z tobą spotykać.
Timur, tylko ty tak myślisz. Smajlik naprawdę chce. Smajlik, chcesz się ze mną umawiać?
Ja nie widzę szczęścia w jego oczach.
Dobrze, trenerko Ebi, my idziemy spać. Dobranoc, zabieramy go.
Ach, Smajlik jest po prostu nieśmiały. Diana, nie denerwuj się, nadal masz zipa. Po prostu nie mogę w to uwierzyć. Smajlik z Ebi. Diana, przynajmniej widziałaś, że Smajlik się nie stara. To Ebi skacze wokół niego. Tak, Diana, to widać gołym okiem. Kochani, a wy co o tym sądzicie? Czy to związek z miłości? Czy Smajlik naprawdę ją kocha? Napiszcie w komentarzach. Zostawcie lajki, subskrybujcie nasz kanał, klikajcie w dzwoneczek i czekajcie na nowe, fajne odcinki. Do zobaczenia. Pa, pa! Pa. Myślę, że on jej nie kocha. Diana, nie przejmuj się.